Hej wszystkim! Witam Was wszystkich na moim kanale i na herbatce u Julki. Dzisiaj przedstawię Wam 20 faktów o mnie. Numer 1. Nazywam się Julia. Numer 2. W tym roku będę miała 26 lat. Numer 3. Mieszkam już 6 lat we Francji. Numer 4. W 2020 roku przeprowadziłam się aż 3 razy. Numer 5. Mieszkam w 4 różnych miastach we Francji. Numer 6. Mam licencjat z literatury i historii języka francuskiego. Numer 7. Nienawidziłam swoich studiów. Numer 8. Nigdy nie odebrałam mojego dyplomu ukończenia studiów i mam tylko zaświadczenie. Mój dyplom jest nadal na uniwersytecie w archiwum. Numer 9. Zawsze chciałam być regularna na YouTubie, ale jestem osobą roztrzepaną i nigdy nie mam czasu, żeby być regularna. Numer 10. Jestem bardziej osobą nieśmiałą niż śmiałą. Numer 11. Uwielbiam koty. 12. Mieszkam w Paryżu. Numer 13. Codziennie rano jeżdżę metrem ponad godzinę i przejeżdżam koło wieży Eiffla. Numer 14. Uwielbiam śpiewać. Numer 15. Z Paryżem mamy relację raczej love-hate. Raz się uwielbiamy, raz się nienawidzimy, ale bardziej się uwielbiamy. Numer 16. Za bardzo kocham Francję, żeby wrócić do Polski. Numer 17. Mój chłopak nie jest Francuzem. Numer 18. Na co dzień zajmuję się zdrowiem innych. Numer 19. Moje życie nie wygląda jak życie Emily in Paris. I numer 20. Gdy jadę na wakacje za granicę, wszyscy wiedzą, że jestem z Francji, bo nabrałam takiego akcentu, że jak mówię po angielsku, to jest katastrofa. Dzięki wszystkim za oglądanie tego małego filmiku. Początek 2023 roku. Dzięki! Hej!